Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. W rękach trzymam patenę, wprawdzie jeszcze nie poświęconą i ani razu nie użytą w liturgii. Jednak na podobnej patenie jak ta, w czasie mszy świętej znajduje się żywy Chrystus, ciało Pańskie, mój Bóg i moje wszystko. To też po przystąpieniu do Komunii Świętej, pod koniec mszy świętej, taką patenę biorę i delikatnie puryfikuję, czyli oczyszczam. Delikatnie palcem, czy tam jakieś drobiny nie zostały, najmniejsze, nawet mikroskopijne, bo w najmniejszej nawet drobinie tego konsekrowanego chleba jest cały mój Pan. Cały nasz Pan Jezus Chrystus, w każdej takiej drobince, nawet najmniejszej. Dlatego bardzo dokładnie, pieczołowicie nad kielichem oczyszczam tę patenę. Potem do kielicha jeszcze odrobina wina. Następnie nad kielichem puryfikuję tak palce. Ministrant polewa je winem najpierw, potem wodą, te palce wycieram. Dlaczego? Dlatego, żeby uszanować Pana Jezusa. On jest tu obecny, przecież wierzymy w to. To też pojąć nie mogę, nadziwić się nie mogę, jak ktoś próbuje przystąpić do Komunii Świętej w ten sposób, że podchodzi na stojąco i tak w takim geście nonszalanckim wyciąga rękę na przykład. Miałem kiedyś taki przypadek. O, więcej przypadków, takich prób było. Ale miałem taki przypadek, że pewna pani, wprawdzie ona chyba nawet klęczała przy balaskach, ale tak ręce tak wyciągnęła, tak, w takim geście takim, tak. I ja próbuję do ust podać Pana Jezusa, a ma usta zacięte takie. Usta zacięte, wzrok gniewny i tak te ręce jeszcze bardziej. Ja odmawiam, na to słyszę, proszę mi tutaj podać. Poszedłem dalej, odmówiłem. No poszła do innego kapłana, który udzielił. Ale do czego zmierzam? No przecież nie tędy droga. Zresztą bardzo wyraźnie dał temu wyraz nasz ojciec święty Franciszek, bo w jego obecności on sam komunikował asystę tylko, naklęcząco do ust.
A potem w obecności Ojca Świętego są takie dwa filmiki, które widziałem na YouTubie. Niektórzy przystępowali z taką właśnie propozycją, żeby na rękę, a czy to kapłan, czy ministrant stojący przy kapłanie pokazywał w ten sposób, takim gestem palcem na usta, no i posłusznie otwierali usta i przyjmowali komunię świętą do ust. To się działo pod okiem naszego umiłowanego Ojca Świętego. I osobiście nie zamierzam udzielać Komunii Świętej na rękę, ponieważ każdy kapłan ma nie tylko prawo, lecz wręcz obowiązek odmówić Komunii Świętej, gdy zachodzi realna obawa profanacji. A tu nie tylko uważam, że zachodzi obawa, ale jestem pewien, że do profanacji by doszło. Niekoniecznie zamierzonej, chociaż i do takiej może dojść, bo ktoś może wziąć na rękę, schować i w jakimś niecnym celu wynieść Pana Jezusa. Ale nawet pomijając to, w sposób niezamierzony, niechcący, no przecież te drobiny eucharystyczne pozostają na ręce. Potem z tą ręką robi różne dziwne rzeczy, tu komuś podaje, tam coś łapie, chwyta, wchodzi do takiego czy innego pomieszczenia w takim czy innym celu. A przecież to jest nasz Pan i nasze wszystko. Przed Nim z czcią klękajmy i Jego z najwyższym nabożeństwem, z największą miłością przyjmujmy do naszych wnętrz. Niech to będzie wyrazem naszego całkowitego oddania i bezgranicznej miłości Jemu.